Zdjęcie ty lubisz takie.
Kuba, co właśnie robisz?
Yy, zbieram wosk z, z ramki do suszarki. A to, a to teraz jest skręcone oko.
No.
Człowiek. Nasz kanał to nie tylko sport. <laughs> To również pasja. I miód. O, chodź, chodź, Pozdrawiam pana Mara Pszczelarza, najlepszego pszczelarza po tej stronie Wisły. Siemano drodzy widzowie. Dzisiaj pożegnanie z szóstą rano. Z tej okazji zaśpiewam. Ta ostatnia szósta rano. Dzisiaj się rozstajemy.
Powody, dla którego przestajemy chodzić na tę siłownię. Kurwa, pojebało ich chyba. W saunie się ćwiczy. Oni są niepoważni. To jest, to jest jedyny powód. Jeszcze, jeszcze tam jest powód.
Co się z nim stało? Powiedz.
Niech sam opowie.
No nie opowie.
Nie, no to ja też nie opowiem. Co będę się za niego wypowiadać? Niech sam opowie. Szkoda gadać.
Kacper, dlaczego się rozstajemy?
Bo Kuba powiedział, że nie będzie wstawał na szóstą, bo musi spać. Przypominam widzowie, wczoraj poszedł spać o osiemnastej i miał problem dzisiaj wstać na szóstą. Już mam dosyć słuchania tego pierdolenia. Z mojej strony nie wyszło, nie, nie wyszła ta inicjatywa.
<laughs> No patrzcie.
Oddaję, oddaję mu głos.
Patrzcie, jak kłamie, nawet się kurwa w kamerę nie patrzy. Kurwa. Nie no co?
Taka prawda.
No dobrze.
Cieszysz się?
Że już nie będziemy na szóstą chodzić?
Tak.
Trochę się cieszę.
A czemu?
<laughs> No bo kurwa coraz ciężej było wstawać na szóstą rano.
A czemu?
Bo jest coraz cieplej i coraz więcej rzeczy trzeba robić po robocie. I były takie kryzysowe dni, w których kończyłem zapierdalanie o dwudziestej drugiej. Gotowałem i kurwa wstawałem na szóstą rano i już kurwa nie, nie dawałem rady, nie? I wkurwia mnie to, że mam tylko półtorej godziny treningu przed robotą, a ja bym sobie chciał posiedzieć dwie i pół godziny na siłowni.
No co cię wkurwia? Słyszałaś Renia?
Co? <laughs> że, że mnie nie będzie w domu?
Tak.
<laughs> A.
Ale Renia też będzie na siłowni wtedy.
Razem będziecie chodzić?
O, czasami.
To miło z twojej strony, że poświęcisz jej więcej czasu w końcu. Pewnie będzie zachwycona.
Poznasz trening trenera.
Poznasz jej Jim Crusha.
<laughs> To akurat prawda. Renia ma Gym Crusha, trenera City Fitu.
O, widzisz? Uuu.
No.
A pokażesz potem? Czy nie stalkuję go?
E, nie stalkuje, ale chodzi na treningi z nim u niego.
A, teraz on. Cholera.
Personalne. Nie wiem, jak ma na imię, ale podobno Michałek. <laughs> Nie, no żartuję, nie Michałek.
Pewnie jakiś Damianek.
<laughs>
Damianek to jest świetny, świetny nominat.
David Craig.
O, David, też dobry. Też dobry.
Jak nie, jak on się nazywa ten, co Transportera grał?
Nie wiem.
Jason Statham.
Jason Derulo.
Jason
Mów ten ze szybko wściekły.
<laughs> A to to prawda. Vin Diesel.
O, Vin Diesel.
Dlatego chodzę w takich koszulkach, mam krzyż i planuję stracić włosy.
No widać, bo to tylko wystarczy ten pędzel.
<laughs> Powoli już idzie.
Pędzel trzeba ten obciąć.
Tak. Na razie mam fryzurę na...
Na pędzla.
Ale hejter, a to nie miało być dzisiaj dzień dobroci dla Kuby?
<laughs> na... na... No właśnie, kurwa.
Nie mówiłem wcale tak.
A, a to, to nigdy nie mógłbyś powiedzieć tego.
Właśnie, miał być...
On się nigdy nie dowie, kiedy
Mamy pomysł na odcinek, w którym mi nie cisną, kurwa, ro rodzeństwo. Rodzeństwo zgrywusów,
Ale jak? Mi je...
To jest, to jest ten odcinek, kiedy nie ma nas na odcinku.
kurwa, Zyzio i Dyzio. <laughs> Tak.
Jestem miły, ja przecież go nie widziałem od cweli.
Kurwa, musiałem się zajebać, kurwa, z kolana.
Kuba wcale...
To się uchyliłem, kurwa.
Widzowie, Kuba wcale nie jest kurwą.
A, dajcie spokój, kurwa. Wziąć takich, wychować na własnym cycku, kurwa, to ci jeszcze cisną. Dlatego, kurwa... <laughs> Dlatego, kurwa, te ptaki, szpaki wyrzucają pisklęta z gniazd, kurwa. To jest ten moment, kiedy ich wypierdalam z gniazda, kurwa. <laughs> Tak. To jest prawdziwy powód, dlaczego rozstajemy się. Niestety, ale dziękujemy widzowie za te trzy miesiące wspólnych vlogów. Dzień dobry, Lubelszczyzna, E C P U Polska. Patryk, ile masz lat?
Nie wiem. dwanaście.
Ile?
dwanaście.
dwanaście?
dwanaście.
A co pisałeś na internecie?
Do małych dziewczynek pisałem.
dwadzieścia.
<laughs> dwadzieścia.
Przykro mi bardzo. Ja nic nie wiedziałem.
Może chciałbyś powiedzieć coś gościom, którzy mieli przyjść, a nie przyszli przez ten cały czas, co tu byliśmy?
No co? Myślę, że wiedzą, jak ten kanał osiągnie wielki sukces w świecie internetu. I po prostu są kurwami, które nam rzucają kłody pod nogi.
Nie?
No.
Zazdroszczę.
Także
Tutaj proszę listę osób, które miały przyjść albo się umówiły, a nie przyszły.
po pierwsze Hubert Urbański. Po drugie Krzysztof Ibisz.
Trzecie.
Po trzecie Mamed Chalidów, kurwa.
Mamed Chalidów.
Nie no, z Czeczenami?
A, sorry, za Czeczenów nam odwetnął, kurwa, kanał. Jak z Heligiem. Bez kitu. Ale... Kto jeszcze?
Shakira.
Shakira. Ale ma teraz Kardashianki.
Kardashianki.
Także... Ale jak powiedział nasz... Nasz mentor e, Paris Platynów. Niech słabe kurwy siedzą pod pierzyną. Tak?
To niedługo my będziemy, wiesz?
<laughs> Nie, no co ty. My nigdy nie.
A my nie mamy kołdy z pierzyny.
My nie mamy, <laughs> ja mam uczulenie na pierz.
To była trzecia, nie?
Druga.
Druga.
Wzniosów drugą była.
Druga była.
<laughs> O, bekę, kurwa to.
Proszę, Kuba, trzymaj. Ale nie? Drodzy widzowie,
Patryk, dlaczego masz budzik ostatni o szóstej rano na trening o szóstej rano?
codziennie ćwiczę skakanie na skakance
<laughs> Kurwa. No to tak mam, ponieważ jakby mnie nie obudziły wcześniejsze budziki, to wychodzę z założenia, że lepiej być niż kurwa całkowicie zrezygnować z dnia treningu.
i hip thrusty. Czekam. I co mi z tego czekania?
Rozumiem. A co na to Lucynka, że dzisiaj siedem razy dzwonił budzik?
Ani razu zainteresowany człowiek nie napisał się spytać,
Nie zazdroszczę jej, wkurwiła się, <laughs> wykopała mnie z łóżka.
Rozumiem. Lucynka, następnym razem jak będziesz się tak ociągał na trening, to przyjdź ty, a jego kurwa zostaw tam pod pierzyną.
kiedy sprawdzamy nasz progres i nasz...
Pozdrawiam.
A jak teraz jest dwadzieścia pięć i pół stopnia.
O, jakie dwadzieścia? No.
Tutaj mamy takiego naszego siłownianego bębniarza, który wystukuje nam wojenne rytmy.
No i zobacz, wy- wystukuje wojenne rytmy, a tu siedzą.
I myślicie, że Kacpra słychać? A teraz, drodzy widzowie, zróbcie sobie przerwę od oglądania i włączcie pierwszy odcinek z siłowni. I zobaczcie, jak się zmieniliśmy. Ja pierdzielę.
No, Werka z charakteru stała się nie do zniesienia.
No.
<laughs> Wyjebały jej ego. <laughs> W ogóle ty do niej coś mówisz, ona się cały czas napina do, jak do lustra. <laughs>
Wiesz?
Ostatnio jak, jak piątkę mi przybiła, to <laughs> z bicepsa. O, gdzie nie znajdzie jakieś drzewo albo konar, to się próbuje podciągnąć. Jak schodzi po schodach, to robi bułgary. Nie?
Mhm.
O, zobaczcie, <laughs> zobaczcie. Zbliżenie na ten szaleństwo w oczach. <laughs>
No już poczułam krew, czekaj, idę po rękawiczki.
A pozazdrościłem ci ostatniego, jak ci tak chodziłeś jak pies, kurwa, na treningu. I mówię, też tak chcę. Bo wtedy co ten dwa razy, stówę na dwa razy jebnąłeś, to o tak chodziłeś. Uhuhu. A dzisiaj o, zobacz. Tylko kreatynka i o już nie, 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 nie. <laughs> Idę do kamery, bo mnie kurwa tam za kamerami bijesz, kurwa. Tak naprawdę widzowie, zmieniamy formułę, bo Formułę jeden na Formułę dwa, bo,
Formułę jeden na Formułę dwa. Albo na Formułę E.
bo nie jesteśmy w stanie dograć się przed robotą rano, żeby każdy mógł na szóstą na trening. I zmieniamy trochę formułę, będziemy nagrywać tylko w weekendy, a na tygodniu każdy będzie ćwiczył we własnym zakresie. O, ale musicie nagrać ten.
To jest pięć, to jest cztery.
<laughs> Spierdalaj, spierdalaj, no.
Widzowie, Kuba za kamerami łapie za kutasa, uważajcie.
<laughs>
Dlatego tak mało kolegów przychodzi.
No tak. A koleżanki nie przychodzą, bo nie mają kutasa, wszystko się zgadza.
Dlatego, dlatego te vlogi, żeby nie łapał, bo mu wstyd przed kamerą.
<laughs> Nie?
Tak, widzowie. Wesoło dzisiaj. <laughs>
<laughs> Że co?
Kurwa. Że chuja.
Że mam chude nóżki? To genetyka, kurwa.
Nie, no, że kolana gadają do nich. To nasze dzieci w kolanach.
Ha?
To jest Kacper. Uciął oczy? Tutaj ten? A ty jakiego masz dzieciaka na kolanach? Pokaż widzom. Dziecia dzieciaki w kolanach.
Pokaż buzię.
Pokaż buzię w kolanach.
To pokaż, pokaż nogę na palcach.
No tam pokaż, kurwa.
J P dwa.
No. Pojebane.
Skoro może być Jezus w drzewie, w Parczewie, to może być też w kolanie w Lublinie.
Ja nie wiem, jaka jest...
W kinie w Lublinie, w kolanie.
Napraw mi palce, kurwa.
Czerwone palce.
Nie, nie weź tutaj.
<laughs> Rób pompkę.
Sztywny. Już ci zrobię.
Dla widza. Te vlogi miały trwać do czasu, kiedy zrobisz pompkę.
Pompka, pompka dla widza.
Jak będzie się podnosiła, to ją kopnę, już przewróciła.
Mm. Dzięki widzowie za wspólny czas. Zrobiła pompkę, także subskrybujcie, obserwujcie.
Koniec siłowni. To ja zamykam.
Vlog, vlogi jeszcze raz, raz na jakiś czas, aż się podciągnie.
Tak. Tak.
A potem po, po podciągnięciu już
Werka.
Potem, potem podciągnięcie.
całkowity koniec.
Podciągnięcie i szpagat i koniec ze sportem, tak?
No. Mogę wam pokazać mniej więcej. Chociaż nie wiem, czy to na tym uchwycie będzie git. A to już niedługo.
Kurwa. <laughs>
To już zaraz koniec będzie siłowni.
To pożegnaj Werka widzów.
Żegnajcie widzowie. Miło było, fajnie.
Sub.
Podobało mi się. Subskrybujcie, komentujcie. E, dziękuję za komentarze wszystkie fajne.
Lajkujcie. Ciao.
Cześć widzowie. Dziś mamy opening. Na kanale nowość, proszę. Gra planszowa.
E,
Wiedźmin Stary Świat. Szła, no kurwa, półtora roku.
fajnie będzie.
Po przebojach.
Po przebojach. Dobrze. Także y,
Także zaczynamy. Pierwsza tasiemka. O kurwa.
otwieraj to.
Cyk, pyk, pyk. Kurwa, jakoś tak proszę, ładnie zapakowane dziwnie. Kartony specjalnie robili chyba na tę okazję.
Ja bym...
O, mamy.
O cholera.
Pierwsze. Złote monety.
Ej, ale to wygląda tak, powiem ci.
No dojebanie, nie? Podnosimy.
O!
Jest.
Kickstarter.
Kickstarter dodatki. Tego już kurwa nie kupicie. Tutaj z tyłu mamy zestawy dodatków, jakie tutaj są. Mamy dodatek Dziki Gon, zestaw przygód, Na tropie potworów
Dobra, Kacper. Szybko otwieramy.
i najwa- najważniejszy,
Siri.
płotka na dachu.
O, płotka na dachu, moi drodzy.
Wyciągamy największą.
O.
Kawał gierki.
Kawał.
W życiu większej nie miałem, widzowie. I oto mamy grę. Wielka, ciężka.
Piękna. O cholera.
Wersja deluxe, dwadzieścia osiem figurek. Nie ma żartów.
Dobra, pokaż mi te figurki, bo nie mogę się doczekać. O, Penny.
Delikatnie, żeby nie, żeby nie popsuć pierwszy dzień.
Przemierzaj konty.
Uwaga.
Nie no, tam dobra. Muszę tak się stanąć.
Tyk.
O, o cholera, wiecie co?
<laughs> To, to jest instrukcja na inst- do instrukcji.
Dość długi będzie ten.
O Chryste.
No co?
Dobra, wiesz co, to już starczy mi na razie. Ej, ale bardzo mi się podoba to, że tutaj to wszystko jest tak jakby poka- to, to jest wszystko tak w takiej y, kolorystyce, jak w grze jest, że jak masz y, questy i tak dalej, to wszystko jest w tej samej...
Tak, tak, tak. Ta czcionka z Wiedźmina.
Tak, wszystko jest tak samo, że
Dobra. Instrukcja do instrukcji na bok.
to jest kolejna instrukcja, jak składać w ogóle, to jest, to są kolejne, po,
Tak, to jest instrukcja, jak złożyć do pudełka.
to jest instrukcja co, co do czego, jak i co.
Matko jedyna.
O Jezus, jaka piękna plansza.
To plansza, faktycznie.
O Chryste, to, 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 to ja nie wiem, to, to, o cholerka. Byczki. Mamy za mały stół.
Weź, weź.
Mamy za mały stół.
Mamy za mały stół.
Ja pierdzielę, ale to wygląda.
Mamy tu miasta.
To jest za mały stół. Ale no nieważne, moi widzowie.
Miasta z Wiedźmina, ze świata.
Kermor, Kaer Morhen.
Ta.
O, Wyzima. Novigrad. Cintra. Fajne.
Zawsze myślałem, że Cintra jest bardziej w tutaj, jakby pod tym. W sumie.
O, miasto tej.
Yennefer.
O, Bonclair. Jak bestia.
Mm. Ale jest takich parę, co tak człowiek nie zna, nie?
Fajne tutaj. W ogóle te, te, no, tak. Fajne są.
Dobra. Tutaj mamy żetony, którymi się gra.
No, fajne żetony, patrzcie.
Nie będziemy ich wszystkich wyciągać, no bo nie ma po co.
Nie, w ogóle na razie, ja, ja, ja bym na razie w ogóle nie wyciągała, w sensie... W sensie nie to, że mi się nie chce, a to nawet są, aha.
Tutaj szkoły wiedźminu, wiedźmińskie.
No widziałam, właśnie pokazałam. O.
<laughs> Foreny. Nie, to są chyba nie, nie, to są nilfgaardzkie, nie?
To chyba są nazwy, a to są chyba nazwy, co?
A to są chyba te, e, Wiedźminów.
No właśnie mówię, to nazwy Wiedźmin... A, to jest, a, bo to jest druga strona. O kurde.
Tu rewersy, no.
Figurki.
Przechodzimy do figurek.
Najważniejsza rzecz.
Leszy.
Dawaj to, co ma gąbkę.
Leszy. Pojebany potwór.
Wow. Ale potężne figurki. Nawet numerki. O nie, to konik je. O Boże.
Zabity konik.
No zabity konik.
Dobra, tu mamy kolejnego.
Ale potężne te figurki są, powiem wam. Nie wiem.
Bies.
Taka biesa. O cholera. Ten potężny ten bies.
Niech to bies. Tu mamy jakiegoś gryfa albo ar- archegryfa.
Tutaj mocny jest, że...
Tu mamy zestaw strasznych bab.
O Jezu, te kurwy.
Z moczar.
Jebać je.
Jakaś harpia.
No to harpia chyba jakaś, nie?
Ale taka delikatna. O kurde. Tu jakaś bruksa.
No, szybka.
Tutaj mamy kutołaka.
Ale. Cyk.
Lecimy dalej. Tu mamy figurki następne Wiedźminów i kości. To chyba będzie gryf. Gryf. Gryfin.
Ja ma kino. Ja mam je.
Dobra. Jest delikatnie.
Cześć, Rokuś. Rokuś.
Tu mamy Wiedźmina ze szkoły, ze szkoły Wilka.
Siad. Siad. Wow. Ale potężny.
Widać, że wilczur, nie?
No.
Tak, tu mamy różne. Milion kart. Dobrze mówiłem, widzowie, żagnica. Była tylko w książce, nie było jej w gierce.
Wow.
Właściwie też w książce, w sensie. O, wilkołak.
O.
Kurwa, ile kart.
Ale ja bym chciała sobie to przeczytać już, w sensie, no potem sobie przeczytam.
To coś skilla dodaje.
Co?
Tak.
Ja. Nie.
Ewidentnie, patrz, tu masz ile punktów do ataku.
Ja pierdzielę. Dobra.
Mamy szkołę niedźwiedzia, kota.
Kota. No fajne. Jeszcze widać, jeszcze każdy ma inny kolor.
Tak, tak, tak.
Jak się dodaje te skille jakby?
Te grzybki, co myśleliśmy, że to domki, to chyba się wkłada tutaj po prostu.
Mega. Mega. Jeszcze tutaj tarcze.
Mm.
I szkoła, aha.
Można sobie imię tutaj zmieniać właśnie.
Zmienić, no. Ej, fajnie. Mega fajnie.
Lecimy z dodatkiem.
Najlepsza figurka będzie to figurka płotki.
Na dachu.
O!
Wiedźmolol. Tu mamy to samo co w tamtym, różne punkciki, nie punkciki.
O!
O, mamy nowe postacie.
No.
Cirille i jeszcze coś.
Ej, patrz, to jest w ogóle coś innego.
Tak, czekaj.
Krabopająk.
Patrz, Cirilla i druga szkoła Manticory.
Ja pierdzielę. Ale ma dredziory. Coś?
Karty do Gwinciora.
Co ty? O cholera.
Ewidentnie są karty do Gwinciora.
Jest jeden, jest jedna karta do gwinciora. O cholera.
Wiedźmuch.
Tu w ogóle jest cała fabuła. Czaisz?
Wiedźmuch do Gwinciora. Tu też mamy jakieś fabuły.
Fabuły. Tutaj też chyba jakieś cięcia i tak dalej. O, atak. Jakieś takie, a dobra, figurki.
Nowe figurki.
No, o, jest ta płoteczka. O!
Mamy tu
Wywar.
płotkę konia.
A wy co tam?
Reni powinno być, powinien być grywalną postacią.
No, mógłby być. Jak ci się roku nie podobało?
Mamy jeszcze monetki.
O Jezu.
O kurwa.
No, dobra.
Jakbym zbił stolik monetkami.
No. Co to za monet?
Mamy tutaj
Ale końce.
nilfgaardzkie pieniążki ze słoneczkiem. No. Tu mamy chyba temerskie, a tu redańskie.
Źle? O.
Bywaj. Ja kurwa jestem, a nie bywam.